Polskę znam od dawna. Do Poznania przyjeżdżałem już w czasie stanu wojennego z darami dla Solidarności. Poznałem Ostrów Tumski w Poznaniu i pierwszą polską katedrę. Wiem, że papież Jan Paweł II powiedział o tym miejscu: tu się Polska zaczęła. Wyobrażam sobie, że to miejsce jest dla Polaków tym, czym dla Francuzów paryska Île-de-France z katedrą Notre-Dame. A teraz ze zdumieniem dowiaduję się, że w tle poznańskiej katedry, na tej samej katedralnej wyspie, władze miasta chcą postawić, jak to Polacy mówią, wielkie blokowisko. Jako miłośnik polskiej kultury nie rozumiem tej decyzji. Nie wyobrażam sobie takiej kulturowej degradacji tego miejsca. Życzę moim polskim przyjaciołom, żeby nie dopuścili do zniszczenia wyjątkowo cennego obszaru swojego patrymonium.